Hejka, to znowu ja. Ogólnie dowiedziałem się jednej rzeczy, jestem totalnym idiotą. Jak jeszcze raz się wejdzie w Undertale'a, jest inne rozpoczęcie. Dawno temu żyły potwory i ludzie. O! O! O, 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 o tym mówię. O! Continue. O! I teraz jest dopiero finalny boss. Ja o tym zapomniałem. Nie mogę save'ować, nie mogę ni... Okej. Okej, spoko. Zapomniałem o tym. Kurewskie nasienie, witaj. Howdy, to ja, Flowey. Flowey the Flower. Muszę ci bardzo podziękować. Zrobiłeś bardzo dużo za mnie. Bez ciebie nigdy bym przez to nie przeszedł, ale teraz z twoją pomocą on jest martwy. I mam wszystkie ludzkie dusze. Wiesz, co ci powiem? Twój stary. I tak cię pokonam. Ja pierdolę. O chłopie. Byłem taki pusty przez tak długi czas. To takie miłe uczucie znowu czuć duszę w sobie. Czuję, jak tam się ruszają. O. Czujesz się taki pusty teraz, prawda? To jest idealne. Po tym wszystkim mam tylko 6 dusz. Potrzebuję jeszcze jednej. Zanim stanę się Bogiem, wow. A potem z moimi nowo znalezionymi mocami potwory, ludzie, wszyscy. Pokażę wszystkim prawdziwe znaczenie tego świata. A, i zapomniałem o wyjściu z twojego starego zapisu plików. Co? Zapomniałem powiedzieć ci o twoim starym zapisie plików. Zniknął na zawsze. Ale nie martw się. Twój stary przyjaciel Flowey Boże, no, zrobił coś... Zrobił pewien zamiennik. Zapiszę po twojej śmierci. Wow. Ale szmata. Więc będziesz mógł widzieć, jak rozrywam twoje krwiste części. Dalej i dalej i dalej bez końca. Co? Serio myślisz, że możesz mnie zatrzymać? Hehehe. Jesteś naprawdę idiotą. Kurwa, dobra.
Jeszcze raz dzięki, że się o tym dowiedziałem. Zapomniałem kompletnie o tej walce. Myślałem, że to będzie w innym runie, jestem idiotą. Tak jak Flowey mówi, jestem totalnym idiotą. Nie pamiętam, jak się walczyło z Flowey the Flowerem. Będę ginąć. Siema, mordo. Ja pierdolę, ale to jest creepy totalne. Dobra, dobra, dobra. Byku! No co jest? Nie. Fuck. Ach. To jest tylko zły sen. I nigdy się z niego nie obudzisz. Wow. Ha, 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 ha. Znowu mi wywaliło grę. Więc jeszcze raz wchodzimy. He, he, he. Serio myślisz, że to mnie satysfakcjonuje? Tylko zabijanie się tylko jeden raz? Dobra, przychodź tu. Flowey. Dobra. W porównaniu z Sansem on jest jeszcze łatwy, tylko po prostu nie pamiętam, jak się z nim walczy. Bo ja z nim walczyłem tylko raz. W porównaniu do Sansa. Ten wytrzeszcz mnie rozwala. <laughs> Te oczy robione w pańcie na szybko. Zwaliłem. Pasek życia mnie zasłania i nie mogę niczego zrobić. Nie. No, było już. Była końcówka. Dobra. To jest tylko zły sen. Dobrze. Rozumiem. Tak, Alt F4 nie mogę zrobić. Nawet F4 nie mogę. Nie mogę zrobić Alt Taba, to jest w ogóle śmieszne. To się samo wyłączy. Jeszcze raz. Pathetic. Teraz serio umrzesz. Dobrze, szybciej. Flowey. Proszę.
Może przesunę klawiaturę, może to coś zmieni. Jak na moje, coś zmieni. Dobra, to jest koniec, tak? To jest koniec, już... Dobra. Małe mam pole dosyć. O, teraz się inaczej zaczyna. Dobra, dobra, jest dobrze. Ej, bez damage'a na razie. O, ej, dobrze mi wyszło na początku. Dobra, dostałem. Dobra, mamy to. Pierwsza dusza. O nie. Byku, możesz wychillować. Dobra, dobra. You called for help. Dobra. O, dziękować. Jezu, tak. Dobrze. Dostałem raz tym czymś. Kurwa, Flowey. Co jest? Proszę, szybciej, szybciej, szybciej. Dzięki. Co jest? Akt. Dzięki. Więcej tego. Proszę. Nie, mało co się uleczyłem. Co jest? Dobra, nauczyłem się tego ataku z tymi gwiazdkami dziwnymi. Dobra, niebieska dusza. Akt, akt, akt. Tak, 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 tak. Nie. O, dobra, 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 dobra. Prawie max. No co? Jak ja to mam dodżować wszystko niby?
Dobra, tu ładnie wymijam. Tu nie wiem, jak mi pójdzie. O, dobrze. Fioletowa. Czy tam bardziej różowa, ale to zależy. To jest ta Muffet, ale atak mi do niej nie pasuje. Bo to może dlatego, że to po prostu dusza, a nie, że Muffet, tylko ona korzysta z jej ataku. Hope, Love, Success, Freedom, Create, Project. Dobra. Zapisano plik, zapisano plik. Wczytano znowu, dobra. Zielona dusza. Akt. Tak, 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 tak. Więcej, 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 please. Dobra, full. Jezu, skąd te muchy się tu biorą? O, dobra. Żółta dusza. Tak, strzelaj we mnie więcej. O, mało mnie uleczył. Dobra, co teraz? O, teraz wszystkie dusze, okej. Coś pierdolenie 100%. O! O! Tego się nie spodziewałem. Defense Flowey spadł do zera. Atak. Atak. Hope, atak, tak, tak, proszę.
Jeszcze coś rzućcie. Nie. No nie. Nie mogę tego teraz zwalić. Boże. Proszę. Heal. Fight. Ile mu jeszcze? Połowa ponad. Czy tam mniej nawet. Nie widzę totalnie. Ja się skupiam na klikaniu fight. Nie, nie zdążyłem się wyhealować. Proszę. Dobra, heal. Dobra, wyhealowałem się. Wyhealowałem. Nice. Jest. Let's go. Let's go. Mamy to. Nie, nie. To nie może się dziać. Ty. Idioto. Aha. Aha. Ale to jest szmata. He, he, he. Serio myślałeś, że możesz mnie pokonać? Tak, myślałem tak. Jestem bogiem tego świata. A ty? Boże, ty beznadziejny. Ty jesteś beznadziejny, beznadziejny i samotny. To prawda. Twoi bezwartościowi znajomi nie mogą cię teraz uratować. Wzywaj po pomoc. Płacz w nicość, w ciemność. Mamo, tato. Ktoś musi mi pomóc.
Widzisz, co dobrego zrobiłeś? You called for help. But nobody came? Dokładnie, but nobody came. O chłopie, ale dramat. Nikt. Nikt nie zobaczy, jak umierasz. Spoko. Umarłem kilka razy. O. Któż by się spodziewał, że dostanę heala? Jak ty? Ja po prostu... O! Sfailował zapis. Gdzie moje moce? Dusze? Co one robią? Dobra, let's go, nie macie. Łatwiutko. GG Flowey. Nie tym razem. Ach, dobra, mi się wydaje, że teraz już na serio jest koniec, tak? Nie. Jeszcze cutscenkę. Ja bym dał Mercy. Co ty robisz? Serio myślisz, że czegokolwiek się nauczyłem z tego? Nie. Mam to w dupie. Sparowanie mnie niczego nie zmieni. Zabicie mnie to jest jedyna opcja, żeby to zakończyć. Jeśli dalej dasz mi żyć, wrócę tutaj. Wiem o tym. Zabijesz mnie. Ja o tym wiem. Naprawdę. Zabiję każdego. Zabiję każdego, kogo kochasz. Wow. Kropki. Kropki. Dlaczego? Dlaczego jesteś taki miły dla mnie? Nie rozumiem. Nie rozumiem. Po prostu nie mogę zrozumieć. Flowey run... No, Flowey uciekł. I... Koniec. Teraz. Tak? Tak. Undertale. By Toby Fox. Dobra, teraz jest oficjalny koniec. O, Temmie Chang, w ogóle właśnie to jest ciekawe, że jedna osoba, która pracowała przy Undertale'u, nazywa się Temmie. Czemu tam są znaki zapytania? To jest ciekawe.
No. I to chyba koniec. Tak. O, ring, ring. O, Sans gronie. Hej, a? Ktoś tam jest? Tylko chciałem zostawić wiadomość. Więc trochę minęło. Królowa wróciła i zaczęła rządzić podziemiami. Wprowadziła nowe zasady. Teraz człowiek, który spadnie w podziemie, nie będzie traktowany jako wróg, ale jako przyjaciel. Ale społeczności nie spodobała się taka forma, bo przez ciebie król zaginął. Ale... Dobra, to jest dalej z tymi duszami. Nikt nie chciał, żeby jeszcze raz to się stało. Była strasznie smutna przez to, co się stało Asgorowi. No przepraszam, musiałem. W sensie to nie ja, to ta szmata zabiła Asgora, ale... Wygląda na to, że Undyne chce jeszcze bardziej rozwalić ludzkość niż Asgore. Ale to nie jest takie złe. Nie będzie już taka sama. Ja i Papyrus ją odwiedzamy. Przynosimy jej książki z... To powinno być librarbii, ale okej. Przynosimy jej książki z biblioteki, gramy w gry. Dobra, i to jest cała opowieść. Papyrus chce coś zostawić. Praktykuję to, jeśli człowiek przyjdzie. <laughs> Chcę być dobrą mamą. Tak w ogóle. Z kim rozmawiasz, Sans? O, z nikim. O, spoko. Powiedz im i powiedz cześć. A, przekaż im, że mówię cześć. Papyrus mówi cześć. Więc mam nadzieję, że tam, gdzie jesteś, rzeczy są lepsze. Do później. Dobra. Oto koniec. Flowey. O nie. Hej. Od kiedy mnie pokonałeś, zacząłem myśleć.
Czy na pewno zabijanie rzeczy jest tak potrzebne? Ja nie wiem. Mam dla ciebie request. Obiecaj mi, że będziesz na tyle silny, żeby przeżyć. Od początku. Bez zabijania nikogo. A ja nie zabiję króla. Będziesz miał wtedy happy ending, więc jak będzie? Zaufasz samemu sobie? Czy ja będę patrzeć na ciebie, kiedy ty będziesz na powierzchni? Jestem bardzo zainteresowany, he, he, he. Nie wiesz co, Flowey, następny run to będzie Genocide. I tutaj znowu jest ta sama historia, to już się nic nie zmienia. I teraz można albo zrobić continue, albo można zrobić reset, a my robimy reset. Tak, i mi jest wybrane. Robimy ogólny reset. I jedyne, co zostanie z tamtej gry, jedyne osoby, które będą pamiętać tamtego runa, to jest Sans i to jest Flowey. Nikt więcej nie będzie pamiętać, że w ogóle my tu byliśmy. Więc no, teraz to już jest takie oficjalne zakończenie Pacyfista. Mam nadzieję, że się podobało. Spróbuję jutro wrzucić ten odcinek pierwszy z Genocide'a. I no zobaczymy, jak to wyjdzie, więc jeszcze raz dzięki. Przepraszam, że to nie wyszło w jednym odcinku, ale po prostu zapomniałem o tej walce z Floweyem, zapomniałem o tym wszystkim, więc przepraszam jeszcze raz. I no, do zobaczenia w przyszłości, pa.